Dzisiaj jest dwudziestego szóstego marca, znajdujemy się w Miechowie, w Miechowskim Domu Kultury, gdzie w ramach rowerowego powitania wiosny odbywa się impreza sportowo-rekreacyjna Puchar Jaksy, jazda indywidualna na czas na dystansie dziesięciu kilometrów. Wydarzenie to przyciągnęło wielu amatorów dwóch kółek zarówno z Miechowa, jak i innych okolicznych miejscowości. Mam nadzieję, że uda mi się porozmawiać z kilkoma z nich, a przede wszystkim spróbuję porozmawiać ze zwycięzcami poszczególnych kategorii wiekowych. Panie Wojtku, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się jechało i w ogóle dlaczego w taką pogodę się pan wybrał na rower? To, to jest ciekawe.
Przede wszystkim szczęśliwy jestem, że dojechałem, bo w połowie trasy zaczęło troszeczkę być nieprzyjemnie, bo zaczął śnieg padać. Trasa długa, pod górę. Pierwszy etap był porównym, ale pod wiatr. Drugi etap był stromy. Trzeba było włożyć więcej wysiłku, ale trasa była bardzo urozmaicona i przyjemna, mimo padającego śniegu i deszczu.
Zmarzł pan?
Nie, ogrzewanie włączyłem, także nie było problemu. Ubranie nieprzemakalne to tak, nie zmokło się.
Podstawa. Często pan tutaj na imprezach bywa w Domu Kultury właśnie rowerowych?
No, zaliczam, że tak powiem, każdą imprezę z różnym skutkiem, ale jestem uczestnikiem każdej jednej imprezy zorganizowanej przez miejscowy Dom Kultury.
Dzień dobry, ze mną pan Robert. Panie Robercie, ja słyszałam, że pan przyjechał tutaj z Dąbrowy Górniczej na ten wyścig.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, czy często pan takie trasy robi i czy w ogóle rower jest pana głównym środkiem transportu?
No tak, rower jest głównym środkiem transportu, jeżdżę do pracy i, i często zdarza mi się jeździć.
Codziennie pan jeździ?
Tak, codziennie, jak tylko jest pogoda.
A daleko pan ma do pracy?
Najkrótszą drogą dziesięć kilometrów, ale jeżdżę trzydzieści. No jak tak?
Czyli świadomie wybiera pan sobie dłuższą po prostu drogę.
Tak, dłuższą drogę. Tak jest.
A dzisiaj w ogóle, bo, no bo dzisiaj pada śnieg. Czy to panu jest straszne, czy jakoś nie ma większego problemu?
No, no nie, no te, teraz trochę tak, tylko że rano nie padało.
A jak wynik, jak wynik dzisiejszy? Czy pan już wie, które miejsce? Czy stanie pan na podium?
Nie, jeszcze, jeszcze nie wiedzę. No, nie sądzę, ale na szosowym.
A pan jeździ na jakim rowerze? Panie Marcinie, proszę mi powiedzieć, skąd pan tutaj przyjechał?
Zależy jak liczyć, albo z Palniowa, albo spod Warszawy.
To znaczy jak to?
Jestem palniowianinem, ale od dwudziestu lat już tu nie mieszkam, tak.
Czyli mieszka pan w Warszawie?
Pod Warszawą, no. Już od jakiegoś czasu widzę, że w Miechowie się coś dzieje tutaj, właśnie w M D K i że są organizowane jakieś zawody. Jakoś nigdy mi terminy nie pasowały za bardzo, żeby sobie tutaj tak przyjechać i wystartować.
Tak.
Natomiast teraz, ponieważ akurat przyjechałem do Palniowa, do braci i się zgodziło to z terminem wyścigu, to bardzo chętnie wystartowałem.
Tak. Pomimo, że pada śnieg i jest brzydka pogoda, nie przeszkadzało to panu?
No to mi absolutnie nie przeszkadza.
Panie Kazimierzu, to pytanie standardowe do wszystkich, które mam. Skąd pan tutaj przyjechał?
Z Wieliczki. Postanowiłem ponownie przyjechać na czasówkę sprawdzić się.
Czyli to nie jest pierwszy raz, jak pan tutaj jeździ w Miechowie na rowerze?
Nie, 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 nie. Na czasówce w sierpniu, piętnastego sierpnia było.
Tutaj też przez Dom Kultury.
Tak, tak, tylko.
Dużo pan jeździ na co dzień?
Zależy, jak czas pozwala. Od, od pracy zależy, nie? Ale zazwyczaj sobota, niedziela.
Udało mi się porozmawiać ze zwycięzcami trzech kategorii wiekowych: Jakubem Pieniążkiem, Alfredem Urbanem i Jerzym Pogłódkiem. Panie Jakubie, pan przejechał w dziewiętnaście minut odcinek dziesięciokilometrowy.
Dokładnie.
Moje gratulacje, jest pan zwycięzcą, stanął pan na pierwszym miejscu podium. No i jak pan się czuje?
A, dobrze się czuję, tylko zmarzłem okropnie. Temperatura bardzo nieprzyjemna i było bardzo źle, szczególnie z powrotem, żeby dojechać z powrotem.
To jak pan to zrobił w takim świetnym czasie?
A jak to zrobiłem? No ja, ja trenuję profesjonalnie, powiedzmy, więc ja się specjalizuję w czasowych wyścigach. Przyjechałem z Krakowa, to jest pierwszy wyścig. Bardzo fajna trasa, super. Pogoda nie dopisała, no ale to nie, niczyja wina.
No niestety, to już nie od nas zależy.
Bardzo fajne zawody, super, bardzo, bardzo mi się podobało.
Bardzo dziękuję. Pan Alfred zajął pierwsze miejsce w dzisiejszym wyścigu Jaksy w kategorii wiekowej.
To jest kategoria wiekowa M cztery.
Moje gratulacje przede wszystkim bardzo serdeczne. I jaki czas pan y, osiągnął?
dziewiętnaście i dziewięć sekund.
Fantastyczny czas. Zadowolony pan jest?
Znaczy w ogóle jestem zadowolony, że mogę wziąć zawsze udział w takich pięknych, no, imprezach.
Czy pan jest pierwszy raz u nas w Miechowie?
Pierwszy, pierwszy raz, tak, tak.
Skąd pan pochodzi?
Z Połańca pochodzę. Przyjechałem samochodem, a tu wziąłem po prostu udział ze względu na to, że słyszałem, że tu są fajne takie imprezy robione rowerowe i
Jak pan się dowiedział o tym, że dzisiaj tutaj...
z internetu.
Yy...
W tamtym roku zrobiłem dwadzieścia pięć tysięcy na rowerze, czyli niektórzy kierowcy by powiedzieli, zmienił ze trzy razy olej w sobie.
Fantastycznie.
No. I to jest no, oderwanie od codzienności, od, po pracy. No.
Proszę mi powiedzieć, jaki dzisiaj wynik, które miejsce?
No dzisiaj w swojej kategorii M sześć zająłem pierwsze miejsce, no ale jest to dla mnie coś ważnego, po prostu sam fakt udziału w ogóle w takich zawodach to jest taki antidotum na stres, na jakieś napięcia, ogólnie mogę powiedzieć na zdrowie. To jest po prostu hobby, które jakby w pasję się przerodziło i startuje bez względu na pogodę, liczy się towarzystwo doborowe i przednia zabawa.
Organizator Marcin Durman, dyrektor Miechowskiego Domu Kultury.
Ale już tradycyjnie co roku sekcja rowerowa Miechowskiego Domu Kultury wita wiosnę Zgodnie z kalendarzem, czyli zawsze w okolicach dwudziestego pierwszego marca staramy się jakieś imprezy rowerowe bez względu na pogodę w Miechowie zrobić. Tydzień temu był dziesięciogodzinny maraton rowerowy, czyli jazda non-stop przez dziesięć godzin. W tym liczyliśmy łączny kilometraż wszystkich zawodników. Natomiast dzisiaj troszeczkę taki element rywalizacji na dystansie dziesięć kilometrów, jazda indywidualna na czas. Trasa oczywiście asfaltowa z Miechowa do miejscowości Buk. Troszkę lekko pod górę, żeby tak było troszeczkę trudniej, ale dystans niedługi, niewymagający, także dziesięć kilometrów to jest nawet dla takiego maluszka do przejechania. I czterdziestu uczestników, to myślę w taką pogodę to jest naprawdę sukces. Coraz więcej ludzi do Miechowa przyjeżdża z zewnątrz. Są fora internetowe, gdzie wpuszczamy powiedzmy dane informacje i, i to się potem już samą taką samą naturalną koleją rzeczy roz, rozprzestrzenia. Natomiast to, że chyba coraz więcej ludzi przyjeżdża, to jest wyłącznie spowodowane tym, że ludziom się tutaj jednak podoba, bo ja to rozumiem, gdyby impreza była źle przygotowana, to pewnie by nikt drugi raz nie przyjechał.
A tutaj mamy zaplecze tak, gastronomiczne, jest zupa, jest kawa, właściwie mają wszystko, czego mogą chcieć zmarznięci rowerzyści.
Tak, jest schronienie przed deszczem, przed zimnem, czyli to co najważniejsze, toalety, czyli, czyli to zaplecze, wyżywienie. Jest nawet możliwość przyjechania powiedzmy dzień wcześniej na zawody i się tutaj przenocować. Wszystko w takich naprawdę skromnych, fajnych, kameralnych warunkach i to się chyba podoba, dlatego że jest wśród tych przyjeżdżających znaczna już liczba stałych bywalców. Niektórzy wpisują sobie już w kalendarz swoich wyjazdów właśnie wizytę w Miechowie i to jest zadowalające. Te imprezy nie wyglądałyby tak, gdyby nie fantastyczna ekipa pracowników Miechowskiego Domu Kultury, ale i też osób, które bezinteresownie przychodzą, wiedzą na przykład, że nie, nie, nie będą jeździć na rowerach, ale służą wszelaką pomocą.
Oczywiście zrobią to za darmo, prawda?
Tak, i robią to za darmo, z dobrej, nieprzymuszonej woli. I właściwie fenomenem największym jest to, bo w Miechowie nie ma tak naprawdę nagród rzeczowych.
Są, właściwie co było nagrodą dzisiaj?
Jeździmy dla, pucha- dla pucharu za dwadzieścia złotych i powiedzmy za, na, za pamiątkowy dyplom.
Dyplomu.
I po prostu nie stać nas na więcej. Czasem się zdarzają jacyś sponsorzy, ale tak jak dzisiaj, czy tak jak tydzień temu, były same dyplomy i ludzie jednak wiedzą, że tych nagród nie ma, a pomimo wszystko przyjeżdżają.
A czy to znaczy, że rower jest coraz bardziej popularnym, że tak powiem, sposobem spędzania wolnego czasu?
To znaczy w Miechowie raczej na pewno, dlatego że mamy już takie pogłoski, czy, czy sami nieraz widzimy, że ta oznakowana trasa, która jest oznakowywana kilka dni wcześniej przed wyścigiem i oczywiście zostaje oznakowana przez jakiś miesiąc, dwa po wyścigu, bo ta farba tak łatwo nie schodzi. I ludzie po prostu, mieszkańcy sobie ćwiczą na tych trasach, potem porównują sobie wyniki, więc tutaj ma to naprawdę dobre korzyści. Było siedem kategorii wiekowych dla mężczyzn, jedna kategoria dla kobiet. No może właśnie to jest to, czego bym sobie życzył.
A dziewczyny? Dużo było...
Nie, więc, nie, no dziewczyna była jedna.
Tylko jedna.
Tylko jedna i to jest niestety tak, tak zawsze to funkcjonuje. Szkoda, bo nie wiem, no dziewczyny, garnijcie się po prostu na te rowery i tyle.
Rowerowe powitanie wiosny w Miechowie powoli już przechodzi do historii. Dyplomy i puchary zostały rozdane. Wśród zawodników trwają jeszcze podsumowania, dyskusje i komentarze. A ja już teraz zapraszam do Miechowa na kolejne święto rowerowe szesnastego kwietnia.